Oj, coście te przyjechali i chcecie, cobym wam cosik opowiedziała. Bogate jest życie staruszki. Haha. Ale muszę powiedzieć, że miałam bogate życie. No bo wszystko się zmieniało przy mnie. Powstawało. Właściwie jestem szczęśliwa, bo jeżeli się kocha zawód i może się go wykonywać, to człowiek jest szczęśliwy.
Ten pięciodniowy cykl filmów z Danutą Szaflarską zamyka ten znakomity dokument Doroty Kędzierzawskiej ze zdjęciami Artura Reinhardta. To oczywiście film Inny Świat.
Każdy aktor uczy się chyba do końca życia. To nie ma tak, że się umie od razu, nie?
A co dzisiaj powiedziałaby pani młodym aktorom? Czy ma pani dla nich rady?
Że cały czas trzeba dużo pracować. To jest jedna rada. I uczyć się. I nie myśleć o tym, że się jest świetnym aktorem. Wprost przeciwnie, to znaczy, że zawsze czegoś się nie umie. Ja już mam te <laughs> drobne lata. Pracuję, gram w teatrze i zawsze mam tremę i muszę się przygotować, bo to nie ma lekko.